Dzięki gigantycznym wymiarom i nieograniczonej obfitości ciał niebieskich kosmos przekracza wszelkie wyobrażenia. Nawet krótkie spojrzenie na rozgwieżdżone niebo wystarczy, aby przekonać się o przytłaczającej różnorodności i wielkości wszechświata. W miarę jak z map gwiezdnych wymazuje się coraz więcej białych plam i stopniowo odkrywamy tajemnice kosmosu, pojawia się fundamentalne pytanie. Co tak naprawdę kryje się za wszechświatem? I czy w ogóle istnieje coś takiego jak za? Czy konstrukt, który aż nazbyt łatwo nazywa się nieskończonym, może mieć określoną krawędź? A co najważniejsze, czy są jakieś wskazówki co do tego, co leży uśpione poza naszym astronomicznym polem widzenia? Bądź na bieżąco i dołącz do nas w poszukiwaniu odpowiedzi. Ekscytują Cię przełomowe odkrycia i wyjątkowe widowiska w kosmosie? W takim razie pamiętaj, aby zasubskrybować TheSimplySpace i włączyć powiadomienia, aby nigdy więcej nie przegapić żadnego z naszych filmów. Dając nam kciuk w górę, motywujesz nas i pokazujesz, że interesuje Cię treść naszych filmów. Martwe punkty. Jak wspomnieliśmy na początku, dziś chcielibyśmy poświęcić się głównemu tematowi, co kryje się poza wszechświatem. Odpowiedź na to ekscytujące pytanie jest skomplikowana. Aby zrozumieć, jakie przeszkody napotykają tu eksperci, powinniśmy najpierw zastanowić się, które obszary kosmosu faktycznie możemy zobaczyć. W obliczu tysięcy iskrzących się obiektów, które świecą w naszą stronę na firmamencie, jest jedna rzecz, o której nie wolno zapominać. To, co widzimy we wszechświecie, wcale nie odzwierciedla całkowitej konstrukcji. Na tle tego, że wszechświat jest izotropowy i jednorodny, to znaczy zawsze przedstawia się obserwatorowi w ten sam sposób niezależnie od jego położenia i kierunku patrzenia, wokół naszej niebieskiej macierzystej planety powstaje sferyczna przestrzeń, której objętość odpowiada naszemu astronomicznemu polu widoku. Ten optyczny schemat granic obowiązuje nie tylko w naszym ziemskim domu, ale można go przenieść na dowolne ciało niebieskie w kosmosie. Skoro wiadomo, że wszechświat narodził się 13,8 miliarda lat temu, można by pomyśleć, że odległość do horyzontu obserwacji, czyli nasza granica widzenia, również wynosi 13,8 miliarda lat świetlnych. Ale to nieprawda. W rzeczywistości kosmos wcale nie ma sztywnego, niezmiennego charakteru. Wręcz przeciwnie, mamy do czynienia ze strukturą, która rozwija się nieprzerwanie od niepamiętnych czasów. Jednak wszechświat nie rozszerza się już w istniejącą przestrzeń. To raczej sama przestrzeń stale się powiększa. Oznacza to również, że te odległości, które zostały już pokonane, zostały wydłużone w wyniku ekspansji kosmosu. Tak więc odległość do dzisiejszego horyzontu obserwacyjnego również nie jest określana ilościowo na 13,8, ale na 46,6 miliardów lat świetlnych.
Te obiekty, które obecnie leżą na progu naszej bariery wzrokowej, znajdowały się zaledwie 40 milionów lat świetlnych od Ziemi w momencie, gdy emitowały swoje światło. Jeśli dziś obserwujemy odpowiednie formacje, jest to równoważne optycznej podróży w czasie. Co więcej, ponieważ obiekty już dawno przekroczyły horyzont zdarzeń, nie możemy wypowiadać się na temat procesów, które obecnie tam zachodzą. Niepokojące odkrycie. Ale co leży poza horyzontem obserwacyjnym i jakie obiekty astronomiczne wymykają się naszemu spojrzeniu? Odpowiedź na to pytanie brzmi: nie mamy pojęcia. Tam, gdzie obserwacja nie jest możliwa, eksperci nie mają innego wyjścia, jak rozpocząć spekulacje. Niektórzy badacze są zdania, że niewidoczne dla nas obszary kosmosu są zbudowane mniej więcej tak samo, jak obszary w naszym polu widzenia. Jednak niewytłumaczalne dane przesłane kilka lat temu przez sondę WMAP NASA sugerują, że za naszą barierą optyczną czai się coś, co przyćmiewa wszystko, co znamy. Aby zbadać zmiany w kosmicznym promieniowaniu tła, zespół WMAP przeanalizował wzorce ruchu dużych gromad galaktyk. W tym względzie powszechne założenia badań kosmologicznych mówią, że ruchy własne tych gromad galaktyk związanych grawitacyjnie powinny być w rzeczywistości względne względem kosmicznego promieniowania tła, a zatem losowo rozłożone we wszystkich kierunkach. Ale tak nie było. Jak pokazały zebrane dane, gromady wykazywały zaskakująco jednolity wzorzec ruchu. Ale to nie wszystko. Prędkości ruchu wzrastały nawet wraz ze wzrostem odległości. Innymi słowy oznacza to, że gromady galaktyk wpadły w uścisk złowrogiej siły grawitacyjnej. Jednak naukowcy nie mogli znaleźć przyczyny tego tajemniczego strumienia galaktyk. Dla Aleksandra Kaszlińskiego, odpowiedzialnego za grupę pracowników NASA, może to oznaczać tylko jedno. Poza obserwowalnym wszechświatem musi czaić się coś ogromnego, co wciąga gromady galaktyk. Wyjaśnienia przedstawione przez Kaszlińskiego są równie spektakularne, co kontrowersyjne. Choć ekspert wyraźnie zaznacza, że nie wiemy, co leży u podstaw tego tak zwanego ciemnego przepływu, to możemy mieć do czynienia z oddziaływaniem sąsiedniego wszechświata lub zupełnie innego regionu czasoprzestrzennego. Chociaż Kaszliński upiera się, że wyniki pomiarów nie stanowią statystycznego zbiegu okoliczności, jego komentarze na temat ciemnego przepływu są mocno krytykowane przez wielu innych jego kolegów. Granice nieskończoności. Powróćmy teraz do naszego pierwotnego pytania, co jest za wszechświatem i czy w ogóle coś takiego istnieje? Na początek odkrywcza wiadomość. Jeśli kosmos jest naprawdę nieskończenie duży, nie musimy już dłużej męczyć się nad tą zagadką. Wtedy wszechświat byłby w konsekwencji wszystkim, co istnieje. W kontekście nieskończoności nie byłoby zatem ani krawędzi, ani niczego w rodzaju astronomicznego zewnętrza, o którym moglibyśmy w tym momencie mówić.
Ale niestety ta tajemnica nie jest tak łatwa do rozwiązania. Tak naprawdę nadal nie mamy pojęcia, czy wszechświat jest nieskończony, czy tylko niewyobrażalnie duży. Aby podejść do kwestii wymiarów kosmicznych, eksperci próbują rozszyfrować kształt i objętość wszechświata. Ale jak analizować konstrukt, którego nie można uchwycić w całości? Aby zmierzyć wszechświat, naukowcy patrzą na jego krzywiznę. Jeśli wszechświat jest idealnie płaski geometrycznie, może być nieskończenie duży. Jeśli jednak sama w sobie jest zakrzywiona, na przykład kula, objętość również jest ograniczona. W tym miejscu jednak warto przypomnieć sobie różnicę między bezgranicznością a nieskończonością. Załóżmy, że kosmos ma rzeczywiście kulistą strukturę, a co za tym idzie, ma skończoną objętość. Ta skończoność niekoniecznie oznaczałaby, że wszechświat również musi być ograniczony. Aby obrazowo zrozumieć tę okoliczność, eksperci często odwołują się do przykładu mrówki, która kładzie się na powierzchni balonu. Chociaż w żadnym wypadku nie jest to obiekt o nieskończonej objętości, pełzające stworzenie może biec w nieskończoność w dowolnym kierunku, nigdy nie napotykając wyznaczonej granicy. Nawet jeśli ten przykład zrozumiale pokazuje nam podstawową zasadę, nie powinniśmy jej bezproblemowo stosować do wszechświata, ponieważ w przeciwieństwie do balonu, wszechświat w klasycznej kosmologii nie jest osadzony w przestrzeni o wyższych wymiarach. Chociaż kształt kosmosu wciąż nie został jasno ujawniony, nasze obecne pomiary ostrożnie sugerują, że wszechświat jest rzeczywiście prawie idealnie płaski. Ale nawet w tym przypadku kształt niekoniecznie oznacza nieskończoność. Weźmy górę cylindra. Jest to również płaskie z geometrycznego punktu widzenia, ponieważ możemy narysować dwie równoległe linie, które nigdy się nie stykają, a mimo to ma skończony rozmiar. To samo może dotyczyć kosmosu, być może jest całkowicie płaski, a jednak zamknięty w sobie. Końcowe przemyślenia. W naszej naturze leży chęć kategoryzowania otaczającego nas świata na kształty, skale i rozmiary. Kiedy wyobrażamy sobie kosmos w przenośni, możemy myśleć o nim jako o gigantycznej kuli wypełnionej gwiazdami, galaktykami i wszelkimi interesującymi obiektami, jakie tylko przychodzą nam do głowy. Można by pomyśleć, że właśnie w tym tkwi nasz największy problem. Aby zrozumieć rzeczy i okoliczności, musimy spojrzeć na nie z zewnątrz i w pełni, jednak wszechświat nie potrzebuje tej zewnętrznej perspektywy, aby mógł istnieć. Po prostu jest. Z matematycznego punktu widzenia całkowicie spójne jest zdefiniowanie wszechświata, który nie potrzebuje ani krawędzi, ani zewnętrznej części. Innymi słowy, kiedy myślimy o przestrzeni jako o bryle geometrycznej, płatamy naszym umysłom znajomą sztuczkę, ale taką, której świat matematyki nie wymaga.
Ponieważ wszechświat z definicji zawiera wszystko, co istnieje, pytanie, co kryje się za wszystkim, jest zdaniem niektórych ekspertów od samego początku nieważne. W związku z tym równie dobrze można by zapytać, jakie dźwięki wydaje kolor niebieski. Byłoby to próbą połączenia dwóch pojęć, których nie można ze sobą łączyć. To, co na pierwszy rzut oka brzmi jak niepodważalny argument, krytykują niektórzy eksperci. Można sobie wyobrazić na przykład, że nasz wszechświat w żaden sposób nie ucieleśnia całości wszystkiego, a jedynie reprezentuje znikające ogniwo w nieskończonym łańcuchu dalszych wszechświatów. W tym przypadku ponownie pojawiłoby się pytanie, co leży poza takim wieloświatem. Temat, który być może poruszymy w jednym z naszych kolejnych filmów. Chcemy poznać Twoją opinię. Wierzysz, że wszechświat jest nieskończony? Czy w ogóle może istnieć coś takiego jak kosmos? Napisz nam swoje przemyślenia, sugestie i opinie na temat dzisiejszego filmu w komentarzach. Masz ochotę na więcej ekscytujących filmów na temat kosmosu? W takim razie obejrzyj inne produkcje na naszym kanale, które zamieściliśmy w napisach końcowych. Dzięki za zainteresowanie. Uważajcie na siebie i do zobaczenia następnym razem.